O, jest, tego znam! Młodego człowieka.
Dawaj mordo do
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć. Live stream?
Co ty taki zasapany?
Klasycznie, no, trzeba ruchać, nie? Akurat dzisiaj się najebałem tylko akurat, no.
A wiecie, co jest ciekawe? Wiecie, co jest ciekawe, że ja nigdy z nim nie brałem nic.
No. Ja sobą też nie, ale słyszałem, ile ty pijesz z nim, no.
Co jest niesamowite, bo my wzięliśmy takie góry kryształu, a nigdy razem, więc to ciekawe.
No. Dlatego, że jestem, mieszkam w Krakowie, a ty w Warszawie.
Łukasz Wandala do kamery.
Siemano, 4 w blancie.
No niestety.
Siema.
Niedługo serwer Minecraft.
Tak jest.
Tak, ale ja wtedy byłem akurat, no. Jeszcze tak nasze projekty się przetną.
<laughs> Ja ten projekt zawiesiłem na razie, wiesz, bo już mi kichawa poddawała.
Tak? No ja właśnie też, dwa. Ja właśnie, stary, od 2 miesięcy jakoś tak mi nie cieknie z tego nosa, dziwne to jest, nie?
No i się nie duszę, mówiłem wczoraj widzom, że oni mówią, czemu ty przestałeś spać?
No.
Ja mówię, kurwa, wiecie, jakie to jest męczące, jaki to jest...
No jest, bo ale jak tak nie ćpasz od miesiąca ponad, to teraz się najebałem, wypiłem 3 setki przed wejściem tutaj, ale jak no, <laughs> dzień dobry.
No. To jest dużo, gratulacje.
<laughs> Ale jak tak miesiąc nie walisz, to czujesz się, jakbyś był naćpany cały czas. To jest dziwne, kurwa, stary.
To się nazywa trzeźwość, jest zajebista.
No, to jest pojebane, nie? Ale mnie od 2 miesięcy czuję się, jakby był naćpany cały czas.
A wspomagasz się jeszcze tym jakimiś...
Pierdolenie to jest. Medikinetem?
Nie, nie.
Nie, nie.
Wspomag tam... A dobra.
No nie, no teraz napiłem się, bo... Nie, biłem teścia przez miesiąc, przez miesiąc do walki. Krótkiego 0,5 mg.
Kurwa, jaki outfit.
Tylko do walki, tak testowo chciałem to sprawdzić, no bo stwierdziłem, co kurwa spierdalać tego spalać.
Wariacie, real shit, BMW Sauber.
Łobaben.
Zjebali Kubicy sezon, gdy mógł zdobyć mistrzostwo, płaczemy do tej pory. Właśnie tak, 2008 pamiętamy.
Nie, to nie jestem aż taki głupi, na jakiego wyglądam akurat.
Straszna chwila w historii polskiego sportu, prawie tak tragiczna jak dwie złote piłki Lewandowskiego, które oczywiście się nie wydarzyły.
Benz.
To jest, myślę, że top 3 tragicznych sytuacji.
A czemu nie ćpasz?
BMW Sauber, który... Nie, to są top 4. Dwie złote piłki, wypadek Kubicy, gdy miał kontrakt z Ferrari na 2012 rok, a marzeniem każdego kierowcy jest przyodziać czerwień któregoś dnia.
Z ciekawości, jak to jest? <laughs> Ja bym to wiedział. Po 3 latach, kiedy byłem kurwa na tym ciemnym, wiesz, ciemnym
No i oczywiście 2008, gdy mógł wygrać mistrzostwo, ale BMW Sauber stwierdził, że będzie rozwijać bolid na 2009, gdy mieli pierwsze miejsce w tabeli.
I w sumie czujesz się naćpany nie ćpając wtedy, no.
Bardzo dziwny ruch, który nie jest rozumiany po dziś dzień. No nie robi się tak w sporcie. Jak się wygrywa, to się raczej ciśnie do końca, a nie stwierdza, że lepiej za rok.
Wyjebali się.
No bez kitu, było totalnie z pizdy decyzja, nie?
Dobrze powiedziane.
Płaczemy po dziś dzień, płaczemy po dziś dzień. Dlatego ten outfit dzisiaj właśnie tak. Pozdro dla mojego ojca, który to było chyba jego kiedyś.
Pozdro dla ojca. Do suchara. A ochroniarz nas nie chce wpuścić.
Mail. Skandal, no. Może byś go poprosił, jakbyś go widział na przypadkowo.
Ja jak zobaczę go, to przekażę, no.
Dobra.
Skandal w chuj.
Jak się bawisz ogólnie? Fajnie jest?
Toaleta jest tam?
Opowiedz nam, opowiedz, bo ty wszedłeś. Ty, ile ty ważysz? Zresztą ja też jestem duży.
Nie no, ja ważę, ja 105, no.
Ze stówę ważymy, co?
105 ważę. No ogólnie jak jest?
Ale to miłość ci służy, co?
No jest, 14 kilo przytyłem w związku.
Wow, ziom!
Ale wracam, zobacz jaka łapa.
Nie no, ty jesteś ogólnie byk, tylko że taki duży byk się zrobiłeś.
No, ale nie, wracam do sportu teraz, kurde, bo czuję, że jakby jak nie trenuję, to raz, że gorzej psychicznie, a dwa, stary, zdrowie też siada, nie?
No tak, bo się słabo śpi, co?
No, wszystko boli ogólnie, no.
Ja zauważyłem, jak jesteś ciężki, takie... Kurwa...
No tak człowiek tak gnije, nie?
Wieprz. To się zaczęło już, mordo?
Nie, jeszcze nie, tam na razie taki jest, bardziej bankiecik teraz jest, nie?
Jest jedno pytanie. Jest ktoś tam, ktokolwiek, komu byś nie najebał, oprócz Tazego?
Ogólnie nie wiem, bo ja taki nie myślę takim torem, siema, no Japczaniek, jak tam?
No, jeszcze stoję.
Ale odjebałeś się, no kurde, z takiej strony jeszcze cię nie
Trzeźwy?
No.
znałem.
Trzeźwy, nie trzeźwy.
Kurwa.
Brudka jak kurwa od linijki.
Trzeba było się trochę, wiesz, trochę się popfrygać.
Trochę się wstawić.
Pa, tutaj trwała na głowie.
<laughs> Trochę, trochę. No.
Trwała na głowie i Louis Vuitton.
Nie, nie jest tak źle, tylko tu jest kurwa gorąco.
Gorąco jest, rozumiem.
Na Kiku jesteśmy? Na żywo?
Na kiku, tak, cwel i pedał.
Super! <laughs> Nie na tej zjebanej fioletowej platformie.
Gorąco jak cwel.
Idę do toalety.
<laughs> A ty...
Wszyscy streamujcie na Kiku, kurwa.
Bo ty tylko na kiku siedzisz już teraz, nie?
Tylko, a ja mam bana dalej na Twitchu.
Rozumiem. I co, udało ci się... Dobra, no nie będę pierdolił. Masz taką samą widownię co na Twitchu? Albo zbliżoną?
Nie.
A o ile mniejszą jest procentowo?
Nie wiem, pewnie w chuj. Ale nigdy tyle nie zarabiałem na Twitchu, co zarabiam na Kiku.
To czemu? A dobra, to o drugiej strony zapytam. Czemu Twitchowcy nie przychodzą na Kika, jak jest program partnerski, a na Twitchu chuj zarabiasz?
Mali streamerzy mają skrzynki prostsze do wzięcia na Twitchu.
Ktoś kurwa powie trochę prawdy wreszcie, no.
A duzi streamerzy mają wyjebane i tak mają kasę, a mają wygodnie, nie?
Okej, rozumiem.
I załatwią jakieś tam bookmachery, nie bookmachery, jakieś gry, nie gry, coś takiego.
Rozumiem, rozumiem.
Ale ogólnie
Kasyno byś zrobił teoretycznie, czy nie? Potencjalnie, czy uważasz, że to zbyt ryzykowne już jest?
no, za dużo rzeczy mam na siebie kupionych.
No i...
Jakbym nie miał, miał na kogoś, to bym zrobił. <laughs> Ale że mam dużo rzeczy na siebie kupionych, to nie. No bo...
Czyli żeby ci potem zajebali.
No jakby mi coś zajebali, pierdolę, ale to tak wiesz.
No to prawda.
Broń Boże, tu nie chodzi o jakąś moralność, bo przecież ja to wiadomo. Potem, wiecie, kończy się cały event, tu na dole jest kurwa...
Co tu jest?
<laughs> No co tu jest?
Co tu jest? No nie mów mi, że jest jakieś after party, że będą używki, bo ja to nie uwierzę w to.
No co tu jest? A to na pewno, ale wracając. Na pewno jakiś stół czy cztery się znajdzie, żeby posiedzieć chwilę.
Ale co tu jest? A rozumiem, że jest Casino Hilton.
Ja nic takiego nie powiedziałem.
A ja jestem ogólnie kasynowy. Siema, chodź się pokaż.
Dzień dobry, cześć, Paulina, miło mi bardzo.
Robert jestem.
Kurwa, ty znowu ćpasz! I jeszcze kurwa ty! Nie wiem, bo wszystkich kurwa się spodziewałem, ale kurwa, że ty?
Co ty? To się do mnie czepiasz, że jestem gejem, że jestem narkomanem.
Ja pierdolę. Dlaczego kurwa ją wziąłeś ty kurwa na to miejsce?
<laughs> Co ty powiedział?
Kurwa mać!
Co to jest? Ty go znasz?
Ona była dla mnie zajebista.
Zostaw ją! Zostaw ją! Teraz my jesteśmy razem.
Nie,
Kurwa!
Wypierdalaj!
wolisz facetów, pamiętaj, pomyśl o kutasie.
Wypierdalaj!
Spierdalaj kurwa!
Pomyśl o kutasie, pomyśl o kutasie w buzi.
Spierdalaj kurwa! Spierdalaj!
Pomyśl o kutasie w dupie.
No to mogę ci kurwa dać! <laughs>
Że dać dupy? <laughs> Dobra, biorę.
Nie, no kutasa do buzi tego co mówisz.
<laughs> Dobra, biorę.
<laughs> Chodź! Kurwa, Pornhub! Ale nie, czemu jej to zrobiłeś? To niewinna dziewczyna, zobacz! Niewinna dziewczyna, japońska
Ale ja nie
Słuchaj, ona jest
dziewczyna.
zdążyłem jeszcze jej nic zrobić.
winna, ona jest winna.
Jest winna, bo jest kobietą.
Ona jest winna.
Zobacz,
Ona
Czemu to kurwa
jak się
jest winna.
zrobiłaś?
ubrała wyzywająco. Bo nie krzycz, bo mnie tu nie wpuszczą. Nie krzycz, nie krzycz.
Wyzywająco się ubrałaś, kurwa!
To nie masz tego?
Tak powiedział, tak on powiedział, on
To jego
Nie masz...
kurwa, on powiedział. On powiedział.
Jego wyrzućcie.
Nie, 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 jego wyrzuci, nie.
Jego wypierdolcie, a ja wezmę jego miejsce.
Masz tu dostęp czy nie?
Daj spokój.
Masz tu dostęp? Ale jak coś, to cię wpuszczą, jak coś, to się zaraz ogarnie może.
No, próbuję, na razie ochrona mnie wypierdzieliła.
No to rozpierdalamy, kurwa.
Ciszej troszkę, bo słychać.
Ja, jasne, jasne.
<laughs>
Idę, idę, tylko z kolegami gadam, luz.
Co to za świr jest, kurwa?
Ajajaj.
Ale fajnie się poznaliśmy, bo od razu leje, on wszedł i mi na fiuta popatrzył, mówi, ale wielki fiut.
Ta, prawda, prawda. Nie, poznałem go przy pisuarach, kurwa. I laliśmy akurat w tym samym czasie.
Od razu mi na fiuta spojrzał, zanim w oczy mi spojrzał.
Powiedziałem, że ma fajnego fiuta, no i kurwa tyle, no.
Fajne to community, te twitchowe.
No ale pochwaliłem ci fiuta, kurwa, no i powinieneś się cieszyć, kurwa, no ja pierdolę.
To prawda, to i dziękuję, ale mi jest miło od tamtej pory, cały czas. <laughs>
<laughs> Ty, a można do ciebie, kurwa, bo słuchaj, no nie mamy, kurwa, gdzie przespać.
Amorem.
Wiem.
Może te kurwy sprowadzić, kurwa, i być.
Paulina.
Paulina, miło poznać.
Shini.
A co streamujesz, kochana?
Ja streamuję wszystko, ostatnio RP.
Pokemony.
GTA. O, Pokémon też były.
A, czyli pyrgasz z gry.
Tak.
Boże, ile jest cudownych, ile jest klejnotów poukrywanych na Twitchu.
A, czy powiem, że klejnotów.
Takich, wiesz, a na przykład, a robiłaś kiedyś content IRL?
No to jebany w ogóle, kurwa. Ale ma zajebiste cycki.
Z widzenia tylko i wyłącznie, jak byłam gdzieś, ale tylko tak.
Kurwa, ona ma tak zajebiste cycki, kurwa.
A jakbyśmy razem sobie zrobili na przykład...
Nie wlecisz ryjem.
Wywalę ci, przestań!
Co, przepraszam.
Właśnie trzeba być dżentelmenem.
Nie.
No.
Wiesz co, Robert,
Wytniemy to, wytniemy to.
Jakbyś...
będąc... No, powiedz, no.
No mów.
Nie, powiedz.
Ale ja nalegam.
Bo pytałeś, że coś zaproponować, tak?
Tak, no.
No.
Wspólny content IRL na przykład. Kulturalny.
Niby kulturalny, ale wiem, co Robert normalnie robisz, wiesz, więc to jakby ja jestem mocno family friendly.
Słuchaj, nie podrywaj mojej dziewczyny.
<laughs> Family friendly to tak troszeczkę
Nie podrywaj mojej dziewczyny.
Byku, a twoja dziewczyna to nie była blondynką?
to by się nie współgrałoby to, wiesz, ze sobą, a też czasami widzę różne rzeczy kontrowersyjne i to takie jest dość mocne.
Rozumiem. A mogłabyś powiedzieć dla mojej widowni, że gdyby nie mój wizerunek, to jak na 40-latka jestem mega hot i byś wzięła pod uwagę współpracę.
No ja cię ogólnie powiem ci tak szczerze, oglądałam cię od Abstrahuję, jak byłam młodsza, bardzo dużo i czasami się trochę przykro ogląda, jak to teraz wygląda, wiesz?
Wyrosła z tego. Przykro jej się robi.
Wiesz co, normalnie się...
Ale ci dojebała, ty.
Wiesz, normalnie bym się kłócił, ale ona jest taka, że się nie chce kłócić z nią. Nie, jest ładna, więc...
Znaczy kłócić, nie kłócić. Nie, jako, wiesz, znaczy to jest na godziny, to jest dyskusja na godziny, wiesz?
Znaczy mógłbym dyskutować na ten temat, ale nie chcę.
To byłoby głęboki temat, mi się wydaje, i byłoby ciężko.
No właśnie, a może nagramy taki podcast, taką dyskusję, gdzie ty mi tłumaczysz, co zrobiłem źle, a ja próbuję to zrozumieć i na końcu nic nie pamiętam.
Ale mi się wydaje, Robert, że nieważne, kto by ci wytłumaczył, to raczej by to za dużo nie dało chyba, nie?
Rozumiem. Co dobrze, bo to...
No, ale tak mi się wydaje po prostu, że masz mocny charakter i masz mocne postanowienia i mocny statement, że tak powiem, do tego, Tworzysz.
Mhm. Czyli, że za tym jest jakaś, że ja to jakoś argumentuję sobie, jakiś system moralny mam swój, nie?
Wiesz co?
Specyficzny, ale jest, tak? O to ci chodzi.
Tak, no każdy ma kręgosłup moralny swój na pewno. Każdy inny i każdy inaczej widzi różne rzeczy, nie? To możemy tak gadać i gadać, nie? Godzinami dosłownie.
To prawda, także no...
No, to jest ciężki temat, nie? Ale
A może się później chociaż złapiemy na, nie wiem, na drinka i na rozmowę. Wiesz co chodzi, że nie, że czy ty będziesz mnie moralizować, a ja będę patrzył ci w oczy.
rozmowa moralna. <laughs> Mam nadzieję, że tutaj, nie?
A gdzie indziej mam patrzeć?
No.
Że oczy są tylko...
Nie, ale nie, Robercik, akurat no, no.
<laughs> No dobrze. Ale widzę, że delikatną sympatią mnie darzysz, ale jednocześnie masz ambiwalentny stosunek do mnie, że z jednej strony jest trochę sympatii i nostalgii.
Znaczy, wiesz co, bo... Tak, bo... Nostalgia, tu głównie gra nostalgia i te wspominki z Abstrahuję na przede wszystkim.
Rozumiem.
Tak, przede wszystkim, więc no, więc podziękuję, ale miło mi bardzo za... Nie?
Boże, żeby mi tak każdy kulturalnie odmawiał, to bym był szczęśliwszym człowiekiem.
No, więc miłego w takim razie, bawcie się.
Dobra. Tak jak miło było poznać.
Miło było poznać również, dziękuję bardzo.
Kurwa mać, ty dobre są te streamerki. Po chuja tak sobie wizerunek zjebałem.
No, są. Są. Po co mi on? Co za no-name? <laughs>
Pani jedzie sobie od nas chyba. O, z Bagietą sobie pogadamy. Bagieta, wygrałeś coś, byku?
Tak! Cringe roku! <laughs>
Ale co za akcja? Gratulacje.
No, laska mi loda robiła na RP.
Poczekaj jeszcze raz.
W gierce mi laska loda robiła.
Jak można komuś...
A ty co, kurwa, Robert?
A mi robi...
Siedzisz, męczysz się, żadna ci nie robi.
Bagieta, siemanko.
Siemano.
Można fotkę?
No dawaj szybko.
Kurwa, jestem wdzięczny chuj, dzięki. Arek, zrobisz tam?
Ale mnie zatkało na chwilę.
Arek, zrób mi fotę. Masz moim. O kurwa, co to robi?
Arek, to twój ziomek jest dobry? A co ty masz taki militarny...
Chuj. Kurwa, Robert jeszcze.
Siema ziom, co ty masz taki militarny plecak? Czy ty jesteś jakiś żołnierzem?
Dobra, dawaj.
Mogę jeszcze z tobą fotkę?
Pewnie. Ze mną i z bagietą, ale byś miał kurwa fotę.
<laughs> Takiego kolabo to nikt się nie spodziewał.
Dzięki.
Ty bagieta, kiedy zasięgi robisz, chcesz u mnie remont zrobić? Bo u mnie wszystko działa, ale i tak byś padł, co?
Aha, żeby coś zepsuć i naprawić. <laughs>
Dawaj.
Poczaskać płytki.
Serio, z bagietę na remont to się opłaca zaprosić, żeby rozjebać i zrobić od nowa.
Tak.
Szybkie zdjęcie.
Siemano. O, Kamil Tazy Mataczyński.
O.
Oho. Oho, on się zgubił. <laughs> Kamil, gdzie ty byłeś?
Jak się trzyma Kamil?
Ja sobie wypierdalam, jestem tak najebany ogólnie.
Nie widać już.
Mam takiego kaca, kurwa. Wpadłem to tak najebany ogólnie. Wypierdalam stąd ogólnie, nie chcę mi się tu być.
Rozumiem, męczy cię to towarzystwo.
No. A byłem najebany.
Dobra, może.
I nie, spoko, może być kamera, spoko.
Tak, na pewno.
Byłem z koleżanką i ona do mnie mówi, Antosie zaraz są. Ja mówię, kurwa, Antosie, kurwa, zapomniałem w ogóle o tym.
Mhm.
I przyszedłem bramkę i przyszedłem, kurwa.
Ale elegancko wygląda, świeżutko.
Ale no tak, byłem fresh, ale całą noc się bawiłem.
Ale ten sam alkohol i gierki.
Tak.
A co ty teraz ogólnie robisz, jak ty nie walczysz i nie streamujesz?
Alkohol... Nic.
No właśnie.
Nic nie robię.
Właśnie, jak na Twitchu?
Nic nie robię. Na Twitchu streamuję, ale to nie ma pieniędzy w ogóle, ale streamuję na Twitchu, nie?
Powiedz, jak tam?
A kiedy ci tego bana na Kiku zdejmą?
Nie wiem, czy mi go zdejmą w ogóle.
Nie odpisują ci w ogóle?
No. Balą mnie chuja. Ja im piszę 40 wiadomości.
Napisz na innego maila, napisz na innego maila, napisz...
Piszę im wiadomości, oni mnie zlewają.
Znajdź innego maila, bo może tam... Znajdź innego maila i napisz.
15 wiadomości, każda jest zlewa. Bo boty zlikowała.
A chciałeś kupić te boty, serio czy nie?
Chciałem pomyśleć o tym, no. Nie kupiłem,
Bo botują skurwysyny, co na tym Kiku?
ale nie zrobiłem tego.
Wkurwia cię to też?
Nie, tak, ale nie zrobiłem tego. Ale chciałem spróbować nawet może, bo jakby to działało na KCPI, to wiesz.
No ja wiem. Ale nie zrobiłeś tego i nie zrobisz tego.
Tak, nie zrobiłem tego, ale tak mnie zbanowali. To jest pojebane ogólnie, nie?
No i git, no i tyle.
O nie, całą noc chlałem, człowieku.
Nie widać, no mówię, dobrze, że wyglądasz.
I tu przyszedłem, kurwa, taki zmielony. Zero snu, zero snu.
Byłeś
Ubrałem garnitur i wpadłem tutaj najebany człowieku taki.
gdzieś nominowany.
Do shot roku. Walę typowi fronta na rejs, nie? I sam perma.
A ja wiem któremu, no.
I sam perma na Twitchu, nie?
<laughs>
I tyle było. A nie, wypierdalam stąd, nie chcę mi się tu już być.
No, może idź się, kimnij się czy coś.
Nie chcę mi się tu już być, nie? Jest gdzieś hot doga na stację i wypierdalam stąd.
<laughs> No i git.
Nie chce mi się nawet, nie. Tak zmielony. Nie puścili cię.
Próbowałem, ale nie dało rady.
No.
Myślałem, że jak już się ładnie ubiorę i stanę pod wejściem, to już powiem, dobra, chodź. Ale nie do końca.
A to chuj.
<laughs>
A to chuj, dobra, nara.
Trzymaj się, zdrówka.
Dzięki.
Ja pierdolę.
No co?
Znaczy ja mam strasznie, jako że wy jesteście facetami.
Bolek 1650 syn Pasuta. 10 zł. Czyżby zniszczyłem jej psychikę tym pytaniem? Jak myślisz, szefie Maćku? I chuj, już mam wyjebane w to 50 tysięcy rogów, zrób za to dobry content ok?
No, co myślisz, Maćku?
No to kurwa.
Ale kto?
Co powiedziałeś?
Co?
Co powiedziałeś?
Że to kurwa.
Kto?
Niektórzy widzowie.
Sknerus Matczuk.
A co, kuqe ci zrobił wywód jakiś czy coś?
8 złotych.
Dobra, ej, zostawmy temat. Nie,
Nie, właśnie nie.
Streamuj, zmieniam się, robisz super content,
właśnie zachował się w porządku. Dobra, zostawmy temat w ogóle.
Właśnie on się mega
A
jebać tych
zachował w
dobra,
kurewów, co pieprzą
porządku.
zostawmy już, a ty się
Ja
o kuqe
zachowuj.
jestem zjebana.
głupoty, a Szyszka fajna dupka i
Ale co ty takiego robisz złego?
Bo ja jestem zjebana.
jeb cweltacią psem to sieć
Ale
Bo to...
wyzywa cię, a nie ma że argumentów powiedzieć, aż w ryj się prosi, by dostał down.
po co, dobra, co z tym tentacjonem? Ale co mam tego tentacjon? Powtórzył to, co mówi na mnie w realu i tyle, no.
To sieć wyzywa, a nie marze argumentów powiedzieć, aż w ryj się prosi, by dostał down.
Co miałem go bić, kurwa, no nie wiem, zamiast rozmawiać z nim, no...
Jestem tacona? A czemu?
No tak, no. No bo zapytałem, jaki masz problem do mnie, powiedział, że kiedyś myślałem, że jesteś innym człowiekiem, a okazałeś się... Nie pamiętam. Ale poczekaj, powiedział mi to w twarz, nie udawał, wiesz co jest najgorsze?
Okej, to chyba spoko, to spoko, nie?
Obgadujesz w internecie, udajesz kolegę. Nie, on nie udawał kolegi. Powiedział, że mam do ciebie problem.
No tak.
Powiedziałem, dobra, to i poszedł sobie. I to jest tyle.
I git,
Ludzie myślą, że mam problem, że ktoś podchodzi do mnie na ulicy i mnie wyzywa od kurew albo cweli. A ja myślę, to jest lepsze, niż żeby był fałszywy.
Elo elo.
Prawda.
10 złotych. Pasut, nagraj dissę na kuqe 2115. Zmieniając temat, Szyszka, skąd jesteś?
Chodzi. Nie, nie, nie.
Nie, my mamy skukę.
On jest mega spoko, mega spoko. Jest kochany.
My mamy z kuqe dużo wspólnych znajomych.
Wspólnego. O!
Dominika, Dominika.
Jezu, jaki... O Boże, po co, po co?
Jezu, Robert.
Sorry, przepraszam.
Po co? Ona jest mega spoko swoją drogą. Chyba, nie?
Tak, a tak? Naprawdę mówisz takie rzeczy, a ja ją poznałem, kobieto.
Ona jest okej.
Jak ja ją poznałem, to nikogo nie znała, nie streamowała i wszyscy. Wiesz, ile ja osób pomogłem, żeby zaczęli streamować, mimo że jestem nowy w tym.
Jest okej. Super stary. Nie jesteś nowy, bo jesteś rozpoznawalny.
Kobieto w streamingu, ja zacząłem 1 lipca streamować, kobieto.
Boże, ale gościu, wcześniej byłeś youtuberem. Wal wódę już.
Mogę ci pogłaskać tak po buzi?
Nie.
Dobry wybór.
Weź.
My jesteśmy kolegami, prawda?
Mhm.
Co on kurwa, co on polał?
Wojtek bez wola.
Polał tequilę czy polał wódkę?
Mhm.
8 złotych.
Taki, no. Chyba taki dawaj.
Ej Szyszka, słuchasz? To słuchaj.
To słuchaj, będzie wyzwiska. Bla, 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 bla.
Robert jest o wiele mądrzejszy niż ta cała pseudośmietanka, my go znamy, on ma bogate wnętrze intelektualne, także daj mu szansę, prosimy, ma też sporego kutasa, także wszystko na miejscu, pozdro.
Do Shelly podbijamy? Do Shelly'ego?
Nie, bo on nie chciał ze mną gadać.
O.
Może? O nie, dobra.
Byśmy się nie znali. Ale nie chcę, nie lubię takich rzeczy. No właśnie lubię, jak mi ktoś wprost powie, że...
Bolek 1650 syn Pasuta. 10 złotych. Pani Szyszko, z jakiego drzewa biorą się syszki? Jak pan myśli?
Sosny.
O!
Tak mi się wydaje.
Sosna, szyszka. Szycha twojego.
Dawaj najpierw to.
Dobrze, kiciu. Ej, człowieku. Co? Człowieku, poprawiłem się.
Adam Grabowiecki. 10 złotych. Gdy jest się osobą towarzysząca na gali, to się siedzi razem, a nie biega do innych mężczyzn. Szyszka to serio dziwka, a nie mem.
Spierdalaj, kurwo jebana. Twoja matka to dziwka jest. Jakbyśmy się po kiblach całowali, to rozumiem, ale ja nawet... My mamy czysto przyjacielską relację po prostu.
Szyszeczka.
Ojej, dymy, dymy. Panie Mokry Suchar, parę pytań mamy.
Jakie? Kto ma parę pytań?
Że pana Roberta Pasuta bardzo mocno ja mam.
Kto ma parę pytań? Kto ma parę pytań?
Ja, Maciej.
Kim pan jest? Maciej. Kim jesteś, Maciej?
Właśnie trwa stream na kanale Roberta i kilka pytań.
A ty jesteś operatorem.
Tak, tak, dokładnie.
Okej, no.
Także witam cię. Ja nie jestem ofensywny, nie jestem taki jak on, od razu mówię.
No wiem, ty jesteś inną osobą, no.
Tak. Ochrona strasznie go odganiała, ale to strasznie, strasznie.
No, powinna. Znaczy nie, właśnie.
Tak? Dostała takie zalecenie od ciebie.
Nie, dostała zalecenie, żeby wyrzucić go z obiektu całkowicie, więc odganiali go mniej niż wam się wydaje.
Aha, okej. A, dobra. To nie wyrzucili go.
Nie.
Chociaż tyle.
No tak, no.
<laughs> Że pozwolili mu kręcić. Okej.
Znaczy ja nie wiem, co pozwoli, bo ja nie widziałem. Co tam strzeli?
Słuchaj, jest taka sprawa, że ktoś mi zajebał.
Ktoś zajęł, słyszałem.
Nie, tak, ale słuchaj, gość szedł do kasyna. Możesz tego nie nagrywać, to bym prosił.
No jest już na bok. Chcesz, to odejdę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wyganiają mnie.
No to wypierdalaj, kurwa, się być, no.
No wypierdalasz, nie? Takiego cwela tutaj nie powinno być, kurwa, śmiecia jebanego, jak ja.
Co mam ci powiedzieć innego oprócz prawda?
Kurwa mać. Prawda, racja, kurwa, Patryk. Dziękuję ci za szczerość. Kurwa, Patryk. Dla ciebie zawsze można liczyć.